Za wyrządzoną szkodę odpowiadałby co do zasady operator drona. Nawet jeżeli straciłby nad nim kontrolę, bo to
Do jego obowiązków należy zachowanie odpowiednich środków ostrożności, żeby tej kontroli nie stracić. Podobnie niejako jak z kierowcą samochodu. Tutaj mamy dwa rodzaje odpowiedzialności, albo artykuł czterysta piętnaście kodeksu cywilnego, to jest odpowiedzialność na zasadzie winy, no chyba że ktoś tego drona wykorzystywał bardziej w komercyjny sposób, to wtedy byśmy mieli nad do czynienia z odpowiedzialnością na zasadzie ryzyka, czyli ten artykuł czterysta trzydzieści pięć kodeksu cywilnego. Teoretycznie jest możliwość, żeby się z tego byłoby uwolnić, tak? Czyli tutaj na skutek działania przykładowo siły wyższej, czy właśnie tych osób trzecich. No natomiast generalnie po pierwsze trzeba byłoby konkretnie udowodnić, kto by ten sygnał zakłócał i wobec niego kierować roszczenia, albo ten spoofing. I, i to udowodnić to musiałby ten operator drona, który dron wyrządził komuś szkodę. Także w przypadku powoływania się na tą przesłankę siły wyższej, moim zdaniem to nie wypaliłoby to, z tego powodu, że siła wyższa to jest zdarzenie czynnik zewnętrzny, niemożliwe do przewidzenia i ten operator nie mógłby w żaden sposób temu zapobiec. Więc no tutaj, biorąc pod uwagę fakt, że z tym zakłócaniem sygnału nad Bałtykiem mamy dosyć często już do czynienia, więc raczej ci wszyscy, którzy tutaj latają, to powinni podjąć odpowiednie środki ostrożności i wiedzieć o tym, że ten jest zakłócany, więc latać albo odpowiednio blisko, albo w oddaleniu powiedzmy od ludzi i od innych czy tam sprzętu, żeby po prostu takiej szkody nikomu nie wyrządzić w ten sposób. Więc cóż, no jak widać, latanie w takich warunkach dronem nie jest dosyć bezpieczne, a w zasadzie właśnie jedynym rozwiązaniem, żeby się jakoś zabezpieczyć, żeby nie powtórzyć sytuacji z ostatniego weekendu, gdzie kilkadziesiąt operatorów, gdzie kilkadziesiąt dronów tak spadło nad Bałtykiem, no to jest wyłącznie wykupienie jakby dodatkowego ubezpieczenia drona, dodatkowej polisy. No i też tutaj są wyjaśnienia, bo akurat posiadanie polisy O C dla operatora drona nie jest obowiązkowe w Polsce, przy, przynajmniej w przypadku takiego latania rekreacyjnego, hobbystycznego na własny użytek, ale jeżeli niestety mamy taką sytuację, albo niemili sąsiedzi ze wschodu mogą nam zakłócać sygnały, albo nawet co gorsza własni żołnierze, którzy sobie tak ćwiczą, to może warto pomyśleć nad jakąś polisą specjalną na drona.